Macie czasem wrażenie, że telefon to za mało, a laptop to za dużo? Poznajcie tablet, który zmienia zasady gry. Nowy Huawei MatePad zachwyca od pierwszego kontaktu. Jest smukły, lekki i solidny. I ma wspaniały ekran. To 11,5 cala gładkiej, matowej powierzchni, która pozwala na wygodne korzystanie z tabletu nawet w pełnym słońcu lub w okularach przeciwsłonecznych. Czytelność pozostaje na wysokim poziomie, a moje oczy nie czują zmęczenia. Nowy Huawei MatePad sprawił, że coraz częściej wybieram tablet zamiast telefonu. Czynności takie jak przeglądanie internetu, korzystanie z multimediów i czytanie książek są po prostu dużo przyjemniejsze i znacznie wygodniejsze na większym ekranie. Smartfon jest urządzeniem bardzo osobistym, natomiast z tabletu korzystają wszyscy domownicy. Polubiły go zwłaszcza moje dzieci. Plusem jest też bateria, która wytrzymuje nawet 14 godzin podczas oglądania filmów. Dla mnie tablet nie jest konkurencją dla innych sprzętów. To ich uzupełnienie. Realnie rozszerza możliwości, ułatwia pracę, zapewnia rozrywkę i pozwala skupić się na nauce. To nowy wymiar komfortu, a także sprzęt, który naprawdę postara się zadbać o wasz wzrok podczas dłuższego korzystania z urządzenia. Nowy MatePad pokonał mój telefon w wielu codziennych zadaniach. W wielu aspektach okazał się też lepszy niż laptop. Możecie mi wierzyć, warto dać mu szansę.